Masz doświadczenie, to, to łatwiej, nie? Ale ludzie tyłem to im wydaje mi się, że jest ciężko. No ja bym tyłem na początku to kosmos chyba, wydaje mi się.
No, pamiętam.
Nie?
Tak.
Że nie ma się co dziwić, że, że ludzie się czasem obawiają, nie?
Boją.
Dobra, tego nie czyszczę, bo, bo to i tak tego nie szczyszczę, nie?
To naszym specjalnym specyfikiem by trzeba było. Ale to wyczyszczę normalnie, jak, nawet jak nie będzie łódka dziobem odwrócona, więc może tym się nie zajmujmy, tylko raczej bym zajęła się tym, co się dzieje pod spodem.
Tak, tylko już od razu chcę to zrobić, wiesz, za jednym zamachem po prostu, nie?
Wiem.
A, no, bo chciałem pokazać, że jedną stronę zrobiłem i patrzcie, jak wygląda druga strona. Tak wam troszkę rozbujam łódkę. Popatrzcie. Miesiąc czasu. To jest szok po prostu.
No.
To jest szok, co się dzieje.
No ale takie uroki.
No. Dobra, lecę z tematem.